Cześć, witamy w kolejnym odcinku. E, tutaj jak widzieliście mm, w poprzednim filmie o reklamacji, że płyn nadal wydobywał się na zewnątrz silnika i e, powodował dosyć duże ubytki. Mamy przyczynę. Tutaj, tak jak widzieliście na poprzednim filmie, za pomocą urządzenia, które wytwarza ciśnienie w układzie chłodzenia, e, znaleźliśmy, e, znaleźliśmy miejsce, gdzie ten płyn wydobywał się. Natomiast nie wiedzieliśmy, z jakiego powodu się on wydobywa, e, dlaczego tam zrobiła się nieszczelność i teraz już mamy na to odpowiedź, tak?
Stuprocentową pewność.
Tak, zanim pokażemy to, co powiemy może, co rozebraliśmy, jak tutaj pozostałe uszczelki wyglądają, czy coś nietypowego tutaj jeszcze było, czy podczas demontażu, czy raczej wszystko odbywało się
W jednym miejscu był silikon i już się bałem, że całość będzie na silikonie, że na, na tej rurce.
w którym?
No to też na, no, na tym o-ringu.
Na tym o-ringu.
Ten sam kolor silikonu, co był wtedy tutaj na tych elementach, na chłodniczce i, i tam na tych krótcach. Ale to tak jak, tak jak mówiliśmy, to było wszystko pokazywane w poprzednim filmie.
I teraz jak to mamy zdemontowane, zanim jeszcze pokażemy tą uszkodzoną część, e, mamy teraz tak naprawdę dopiero dobry dostęp do wymycia tego wszystkiego, tak? Bo tutaj widzicie, że teraz możemy e, całą tą powierzchnię tutaj e, domyć. E, no bo tutaj widzicie miska czyściutka, gdzie ile się dało z zamontowanym przodem, no tyle staraliśmy się domyć, natomiast no nigdy nie domyje się tego, e, jak nie ma dojścia, tak? A tutaj e, widać, że tutaj ten olej, to wszystko jest już z lat, nie stało się to wczoraj, więc teraz będziemy musieli to pędzelkiem e, wszystko wyskrobać, wyczyścić, zmyć zmywaczem, obudowy domyć tak samo. Tutaj uszczelki Magda zamawia już, czy jeszcze nie?
Tak, już mamy pozamawiane wszystko. Jeszcze, jeszcze tylko simmering muszę domówić, bo zapomniałem o simmeringu.
No, tutaj to wszystko weźmiemy sobie, wymyjemy na zewnątrz. Tutaj musimy myć na silniku, także to wszystko doczyścimy. A teraz co? Może pokażemy winowajcę całego zamieszania.
Winowajcę całego zamieszania. No tak jak to było w poprzednim filmie, ta... Czekaj, bo chcę właśnie pokazać tak jak, tak jak my to widzieliśmy.
O, tak, dobra.
Widzieliśmy to od góry i wyciek był od dołu tutaj w tym miejscu. I faktycznie mógłby, mógł być wyciek. Jest pęknięta ta obudowa, yy, wciągła nam uszczelkę do środka.
Czyli nie miało prawa działać, o.
I no nie, no działać działało, ale uszczelniać nie miało prawa.
Uszczelniać. Tak, tutaj widzicie, że mm, gdzie wchodzi nam uszczelka, mamy tam gdzieś ten o-ring, czy nie mamy?
Mhm.
Czekaj, to jest... nie to.
Ale ten chyba też już są w kiepskim stanie, no.
No już też swoje... O, tutaj jest. Też już swoje przeżył, na pewno.
Czyli tutaj pokażę wam jeszcze raz, o co tutaj w tym chodzi. Jeżeli kiedykolwiek zdemontujecie taki element i będziecie sprawdzać, yy, sprawdzać te opory, gdzie ta uszczelka ma znajdować się, to jeżeli zobaczycie, że pomimo tego, że z zewnątrz ten opór jest cały, tak?
Tak, nie tak. No już nawet widać, jak ją fajnie naciągło.
No.
Bo już nie chce pasować. No w każdym razie jak to zdemontowałem, to ta uszczelka była o, w ten sposób, jak jest teraz. To nie była w swoim miejscu tam, gdzie powinna być, tylko była przesunięta cała. No z racji tego, że ten plastik był pęknięty, on po prostu tego nie trzymał. No ta sama, ta sama sytuacja yy, była pokazywana w filmie z Alfą, z kolektorem dolotowym. Też właśnie przez to, że była pęknięta ta boczna ścianka, która trzymała uszczelkę, to tam właśnie wymienialiśmy cały kolektor. No tutaj też musimy wymienić cały ten, całą tą obudowę plastikową.
Czyli tak, yy, teraz połowa czasu była na demontaż, teraz drugi, drugi długi etap, no to jest doczyszczenie tego wszystkiego, tak żeby to wszystko wyglądało, oddmuchać, zmyć, odtłuścić, e, umyć te pokrywy, e, króćce zamówić nowe i dopiero wszystko składać i powinno już być wszystko dobrze.
No tak, no tutaj też, żeby to teraz wszystko poskładać, no to nie będziemy kłaść na silikonie, tak jak nasi tu poprzed-, poprzednicy. Tylko tutaj nam idzie podstawa filtra oleju. Na szczęście, jak ostatnio robiliśmy S Q pięć, nie było samych uszczelek. Teraz Magda znalazła same uszczelki, więc jest na pewno dużo mniejszy koszt, bo wymieniamy same uszczelki. Problem jest z pompą wody, z racji tego, że same uszczelki nie występują. No to trzeba zamówić całą pompę wody, mimo że w sumie nie tak dawno była zmieniana. Więc pompa idzie nowa, uszczelki idą nowe. Z drugiej strony, tak jak już pokazywałeś tamtą uszczelkę, też idzie cała nowa uszczelka.
A też jest to, co się teraz zastanawiam, e, dlaczego tego króćca nie zrobili w sumie metalowego, to znaczy z aluminium, nie?
Proste.
Żeby się zepsuło. No bo tutaj no, za bardzo nie ma prawa się to aluminium ani jakoś odgiąć, ani e, skruszeć, żeby, no znaczy może się utlenić, no wiadomo, bo były takie przypadki, że się utleniało i, i te elementy, natomiast na pewno e, no jest bardziej wytrzymałe i bardziej trwalsze aluminium niż e, tutaj kawałek tworzywa sztucznego z uszczelką.
No jak jest w fajnie ciepłym miejscu, tak jak bo mamy tutaj chłodniczkę E G R-a, yy, tam też są te krótce, które zmienialiśmy ostatnio, one są zaraz pod yy, turbiną. Więc po co dawać aluminiowe, jak można dać plastikowe?
Żeby się szybciej...
Ciepło, zimno, ciepło, zimno, ciepło, zimno i wymiana, nie?
Tak jest.
Ktoś, ktoś, kto konstruuje, projektuje samochody, no to myślę, że Jedno z, że jak nie wiem jak to nazwać, z punktów w samochodzie, jakie projektuję, no to jest jakieś słabe punkty, nie? Że projektuję słabe punkty, później żeby jakby nie było, no to serwisy w teorii na sprzedaży samochodu nie zarabiają jakoś mega, mega dużo, tylko dopiero przychód mają później z serwisowania tych samochodów.
Słabe, tak, bo yy, tak jak była kiedyś reklama, jak mechanicy w Toyocie rozwieszali pranie, bo nie mieli co robić, nie? Pamiętasz taką reklamę, czy nie?
Było coś.
Yy, I też, nie wiem, czy też sobie kiedyś myślałeś na temat, yy, no bo jest kilka takich silników naprawdę pancernych, naprawdę wydarzonych, dlaczego nie usuwali tych wad, co jednak podczas tej eksploatacji wychodziły, nie? I dało się je usunąć, przekonstruować coś, tylko tworzyli od nowa e, silniki.
Tutaj w teorii są delikatne modyfikacje w tych trzylitrówkach, bo też tak jak zauważyłeś, w tamtej, co robiliśmy S Q pięć, ta uszczelka nie była gumowa, tak jak tutaj w tym przypadku, tylko była metalowo-gumowa, więc pewnie też muszą być jakieś problemy z tą uszczelką, że, że zmienili to na metalowo-gumową, ale ten plastik, jak tutaj jest plastik, tak został. I też przekonstruowali właśnie te dwa krótce z tyłu, bo tutaj są dwa, tam to zmienili już na jeden króciec, jest mniej, w innym miejscu są otwory w bloku, więc też blok jest inny. Więc coś przekonstruowali na pewno, ale jakiś słaby punkt muszą zostawić.
Ty. No i też tutaj po zabiegu musimy wymienić olej, tak?
Tak, no olej koniecznie, bo się już zmieszało wszystko, płyn, olej, woda, wszystko, piasek.
Bo tutaj... Tak, bo pomimo tego, żebyś, pomimo tego, żebyście... Yy, no, że się spuści płyn cały nawet z układu, to w takich miejscach zostaje i to wszystko sobie ścieka. Yy, no i niestety zawsze jest ryzyko, że tam się dostanie do oleju. Yy, myślę, że teraz już będziemy mieć pewność, że yy, jest to zlokalizowane, usterka jest usunięta będzie, doczyszczone wszystko, więc przy całej tej naprawie sam, sama wymiana oleju z filtrem oleju już na pewno nie zaszkodzi, a tylko na plus będzie dla właściciela i dla samego samochodu. Także teraz bardzo dużo czyszczenia, bardzo dużo tutaj, no też musimy zabezpieczyć te powierzchnie, przykładać sobie, jak będziemy to zmywać, żeby, tak jak Michał wspominał, piasek się tam do środka zabrudzenia nie dostawały. Więc albo przyłożymy na starej uszczelce jeszcze sobie dekiel do samego czyszczenia, do mycia, a później jak już to wszystko będzie domyte, doczyszczone, aplikujemy nową uszczelkę, no i skręcamy wszystko po kolei i robimy próby. Czyli kilkukrotnie, jak już to wspominałem, rozgrzejemy auto, wystudzimy, pojeździmy, zweryfikujemy, czy nie zbiera się już płyn, bo tutaj też to jest takie specyficzne miejsce, że tutaj akurat w tym zagłębieniu jest kilka elementów, które są narażone na wycieki. Od razu myślę, że można tutaj pisać, że naciągliśmy klienta, będziecie jakieś tam hejtować, że trzeba było od razu to demontować. Natomiast myślę, że Większość mechaników, którzy oglądają to, to nigdy nie zaczyna się od tych spraw najtrudniejszych, tak, najbardziej kosztownych, tylko eliminuje się po kolei elementy.
Najtrudniejszych.
E, tym bardziej, że ewidentnie można było podejrzewać, że są uszkodzone. Niektóre, które zdemontowaliśmy, ewidentnie były uszkodzone i tutaj, tak jak Michał mówił, być może e, dopóki płyn wydobywał się w innych miejscach, nie robiło takiego ciśnienia, że aż tak, jak tutaj zrobiliśmy podciśnienie w zbiorniczku tym...
Znaczy no samo to, że właściciel jeździł prawie przez miesiąc, nie?
E, tak.
Więc tu już jest odpowiedź. Na, na cały hejt.
No, dokładnie. Także w tym odcinku to już wszystko. Pewnie jeszcze dodamy jakieś zdjęcia na społeczności, jak już będzie to zamontowane na nowo, wyczyszczone. E, więc śledźcie też społeczność. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy. Cześć.